Witam Was w kolejnej odsłonie Drupalowych Shortów. Z tej strony Sławomir Szulczewski. Mając na uwadze to, abyście rozwijali sobie nowe możliwości Drupala, chciałbym Wam pokazać nowe moduły. Na co dzień pracując z, z Drupalem, tworząc strony internetowe oraz prezentując wszelkiego rodzaju udogodnienia, jak i szkolenia na drupalomania kropka p l i wideo drupal kropka p l, spotykam się z bardzo fajnymi modułami, rozwiązaniami, które przede wszystkim usprawniają pracę. Dzisiaj chciałbym właśnie takie rozwiązanie w ramach shortów, czyli krótkich szkoleń, pokazać Tobie pod względem tego, jak można sobie przede wszystkim mniej klikać, a szybciej wykonywać pewne rzeczy w naszym projekcie. Przeglądając Drupal kropka org napotkałem na taki bardzo fajny moduł, nazywa się on Create Shortcut Utility. Jest to po prostu moduł, który daje nam możliwość dodania dowolnej, dowolnego skrótu elementarnego do naszego, powiedzmy, Drupala, w tym przypadku do elementów, które chciałbym zaprezentować. W projekcie Drupalowym, który już wcześniej wykonywaliśmy w shortach, mam wykonane trzy takie skróty. Pierwszy skrót, który sobie wymyśliłem, to jest Alt i F jeden. Pamiętasz, często korzystamy z tego, aby przejść do czyszczenia pamięci podręcznej. Proszę bardzo, jest po prostu pod ręką. Dodatkowo wymyśliłem sobie skrót, który mi się bardzo przyda do dodawania artykułów. Alt i A, mogę dodać dowolny artykuł. Dodatkowo przyda się skrót Alt i G, który pozwala mi dodać dowolną galerię. I właściwie można powiedzieć, że cały ten moduł to nieograniczona ilość kombinacji skrótów klawiaturowych, które chcielibyśmy właśnie wykorzystać na swojej stronie. Nie mówiąc o tym, że możesz mieć z poziomu własnych wypracowanych rozwiązań naprawdę świetne zaplecze do tego, aby nie posiłkować się menu, a właściwie z poziomu klawiatury robić wszystkie niezbędne funkcje. Co należy zrobić, aby włączyć ten moduł? Po pierwsze, oczywiście w Drushu dodałem wywołanie drush D L i tu będzie Keyboard Shortcut. Następnie włączyłem ten moduł poprzez opcję drush n Keyboard Shortcut i po włączeniu tego modułu można powiedzieć, że cała opcja się zamknęła. Tutaj mam w konfiguracji jeszcze taką bardzo ważną rzecz, a mianowicie mogę sobie w konfiguracji Keyboard Shortcut zobaczyć wszystkie moje dodane skróty. I właściwie te skróty, za co one odpowiadają. To jest jakiś element dodaj content, dodaj gallery, czyść cache witryny. Te skróty oczywiście można sobie dowolnie usunąć bądź edytować, a sama zakładka dodawania skrótów możesz wykonać ją z poziomu konfiguracji Keyboard Shortcut albo ewentualnie content, czyli dodaj zawartość i tutaj również masz tak zwany Keyboard Shortcut. I tu na chwileczkę się zatrzymiemy, dlatego że struktura tych keyboardów jest troszeczkę zrobiona w ten sposób, że wszystkie zawartości z Content Types po edycji musimy przerobić, dlatego że po pierwsze Opcje publikacji są one promowane na stronie głównej. Dla mnie jest to troszeczkę błędem. Kolejna rzecz, która jest dość ważna, to informacja o to, że możemy wyłączyć. Komentarze możemy zamknąć. No i oczywiście wyłączyć zakładkę z menu. I na tym etapie wystarcza, dlatego że jeżeli nie chcemy pokazywać tych skrótów naszym użytkownikom, proponuję tak naprawdę ukrywać je z widoku. Jak dodać dowolny skrót? Dodamy tak więc skrót, który będzie odpowiadał w naszym przypadku za dodanie dowolnego innego skrótu. Taki troszeczkę śmieszny absurd. Dodamy więc keyboard shortcut i w tym przypadku damy opis add new shortcut. Użyjemy odpowiednie ustawienia klawiaturowe. Możemy użyć na przykład Alta i Controla, bądź Controla i Shifta. Oczywiście tutaj kombinacji jest wiele. Ja proponuję Ci Control N nie używać, dlatego że Control N jest tutaj zarezerwowany do nowej podstrony przy przeglądarek, ale na przykład Alt S w zupełności będzie odpowiedni. Poniżej wybieramy sobie konkretną literkę kodu i robimy funkcję. W tym przypadku będzie funkcja do odwołania, do dodania nowego shortcuta, czyli skopiuję sobie tą zawartość, do czego ma się odwołać, wkleję akcję. Zobaczmy. Alt i S powinien dodać nowy skrót. Zapiszę konfigurację, przejdę sobie na stronę główną, kliknę oczywiście Alt i S i przechodzimy do naszej zawartości w sensie dodania nowego skrótu. Dodatkowo na naszym pulpicie zauważyłem, że jest na przykład Clear Cache jako opcja opublikowana na stronie głównej, to muszę sobie usunąć. Oraz kolejna rzecz, Add New Gallery również jest na stronie głównej. Również tą publikację zamykamy, jest opublikowany. Jeżeli nie byłby opublikowany wpis, mógłby tak naprawdę nie działać shortcut. Teraz zobaczmy jeszcze jedną rzecz, którą zasugerowałem, abyś dodał. W momencie, gdy korzystasz z tak zwanych skrótów klawiaturowych, dodaj sobie powiedzmy Alt i N i w tym przypadku to będzie opcja, ja tu zrobię za chwileczkę do góry homepage i oczywiście zapiszemy konfigurację. Akcja jest już zajęta, a musimy tutaj dodać odpowiednią opcję. No i tutaj, jeżeli chodzi o front page, dodajemy akcję front i powinno być wszystko prawidłowo. Zapiszemy konfigurację. Super, konfiguracja jest zapisana. Przejdźmy sobie do dowolnej galerii. Kliknijmy oczywiście Alt i N i przechodzimy na stronę główną. Jeżeli chcemy dodać dowolną galerię, Control Alt i G, artykuł Control lub Alt i A. No i oczywiście, jeżeli chcę wyczyścić pamięć, to ja mam Alt i F jeden. Skróty klawiaturowe, które będziesz chciał wykonać sobie w ramach tego modułu, zależą wyłącznie od Ciebie, od tego, jak jesteś przyzwyczajony lub jaką chciałbyś zasadę nazewnictwa wprowadzić. Zauważ jednak, że w bardzo prosty sposób możesz właściwie mieć dostęp do każdego elementu menu drupalowego bez potrzeby najeżdżania myszką, klikania i wybierania. Właściwie wszystko z poziomu Twojej klawiatury. Zapraszam Ciebie do obejrzenia kolejnych shortów.
w których będę prezentował ciekawe moduły i przede wszystkim możliwości połączenia tych modułów z dowolnym projektem drupalowym. Pozdrawiam.